Witam w nowym minicyklu na kanale, który jest rozwinięciem serii ciekawostki. Będzie to w formie szybkich strzałów, bardzo krótki czas trwania odcinków, szybko, treściwie i mam nadzieję przyjemnie w oglądaniu. Dziś kilka ciekawostek związanych z podróżnym handlarzem. Jeżeli wam się to spodoba, zostawcie łapkę w górę na rozwinięcie miniserii, a tymczasem życzę wam wszystkim miłego oglądania. Podróżny handlarz może pojawić się już po 20 minutach od stworzenia świata. Ma na to 2,5% szansy. Jeżeli się nie pojawi, szansa po kolejnych 20 minutach gry wzrasta do 5%. Następnie po kolejnych 20 minutach do 7,5%, aż w końcu ten się pojawi. Po pojawieniu się będzie z nami przez około 40 do 60 minut. Następnie zniknie. Sprzedaje tylko towary za szmaragdy. Nigdy w przeciwieństwie do wieśniaka nie zaoferuje nam szmaragdu za inny przedmiot. Podróżnik na Javie nie pojawia się, gdy gracz jest pod ziemią, ale pojawia się na dużych wysokościach. Niejednokrotnie już pojawiał się w mojej serii Snapcraft na wysokich wyspach. W wersji Minecrafta Bedrock Edition po zespawnowaniu handlarza jajkiem spawnującym, ten pojawia się wraz z lamami. Na Javie zaś ten pojawia się samotnie. Lamy musimy zespawnować osobnymi jajkami. Wędrowiec na noc wypija miksturkę niewidzialności, zaś nad ranem wypija mleko, aby usunąć efekt. Na Bedrocku sprawa wygląda inaczej. Tam podróżnik wypija miksturę dopiero gdy jest atakowany przez wrogie potwory. Gdy wykupimy cały asortyment wędrowca, ten odejdzie. W wersji Minecrafta Java Edition, kiedy podróżnik wypija miksturkę niewidzialności na noc, po zabiciu go jest szansa 8,5% na to, że miksturka zostanie przez niego upuszczona. Szansa rośnie wraz z zaklęciem Looting o 1% na każdym poziomie. Identycznie jest z wiadrem z mlekiem. Oficjalny wygląd podróżnika nie był pierwszym, jaki stworzyli deweloperzy. Początkowo ten wyglądał jak zwykły wieśniak w niebieskich szatach. Na czole miał szmaragd, przez co przypominał Hindusa. Przy pasie sakiewkę, w której najprawdopodobniej miały być szmaragdy, a na plecach miał pelerynę.
W drugim projekcie podróżnik już przypominał zwykłego wieśniaka w ubraniu, które zostało już do końca. Trzeci projekt był naprawdę ciekawy. Dół identyczny niemalże jak do tej pory, jednak góra była całkowicie inna. Głowa wieśniaka, a na górze kapelusik. W tle możemy zauważyć pierwotny wygląd lamy podróżnika, która zamiast niebieskich dywaników miała na sobie różowe, bordowe, czerwone. Nie wiem. I na dziś to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że taki format Wam się spodobał. Starałem się przedstawić wszystko jak najszybciej i jak najbardziej przystępnie. W prawym górnym rogu proszę, abyście zagłosowali, co w kolejnym odcinku mam Wam zaprezentować w takim oto formacie. Ciekawostki i rzeczy, których mogliście nie wiedzieć o... No właśnie, Wy o tym, moi kochani, zdecydujecie. Do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!